Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
Firma Amicus to polska, rodzinna firma z ponad 30-letnim doświadczeniem, specjalizująca się w produkcji wkładów do zniczy i zniczy. Niezmiennie od 1995 roku rozwijamy się, inwestujemy w dużej mierze przy pomocy wszelkich projektów unijnych, dzięki którym mogliśmy poszerzyć swój park maszynowy, mogliśmy wybudować halę wysokiego składowania, zamontować mobilne, innowacyjne regały przesuwne, które pozwoliły nam sprostać oczekiwaniom rynku. Ostatni projekt unijny pozwolił nam utworzyć dwie nowe linie produktowe. Pierwszą linią są znicze Refill, są to odkryte, piękne, nowoczesne znicze nagrobkowe. Drugą linią są świece zapachowe, są to produkty w pełni ekologiczne.
Fundusze Europejskie dla Polski Wschodniej to już trzecia edycja programu dedykowanego dla województw wschodnich. W tej edycji powiększonych o mazowieckie regionalne. Program pozwala na wsparcie przede wszystkim rozwoju przedsiębiorców, wsparcie startupów, rozwój gospodarczy, infrastrukturalny, ochronę środowiska. Do tej pory podpisaliśmy już ponad 1300 umów z przedsiębiorstwami. Przeznaczyliśmy na rozwój Polski Wschodniej ponad 12 miliardów złotych z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego.
Myślę, że w przyszłości firma Amicus dalej będzie dążyła ku temu, aby się rozwijać, aby korzystać z nowych możliwych projektów, ponieważ dzięki temu tak naprawdę jesteśmy tu, gdzie jesteśmy i firma może tak świetnie prosperować, nie tylko dzięki własnemu zaangażowaniu i własnemu kapitałowi, ale również wsparciu z funduszy europejskich.
Projekt finansowany z Funduszy Europejskich dla Polski Wschodniej.